Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz. Kurczę, wiecie co się wczoraj działo? Ha, poszła legenda z kolosa. I to jeszcze wakacyjnego. Zaraz wam to całe pokażę, jak to w ogóle wyglądało i jak to się podziało. Także oglądajcie dalej.
Without you, drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. Used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep, I feel so bad. I should leave, and by the time it's done, I'll be gone.
Lega! Kolejna lega. Mamy to. O kurde, znowu nie dla mnie, noż kurde. A później, później poszliśmy na kolosa dwieście siedemdziesiąty dziewiąty level. Wernoracki Drakolisz. No i wiecie, wszystko spoko, fajnie, bijemy go sobie, bijemy. I, i zobaczcie sami, co się stało.
You're so distant when you're home, always hanging by your phone. Do I even know you? And I get paranoid sometimes, 'cause I know that you ain't mine, and I'm lost without you. You still be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we had? Our issues run so deep, now when I try to sleep, I feel so bad. I should leave, and by the time it's done, I'll be gone.
I takie wczoraj miałem przygody, no kurczę, było fajnie, a, a nie wyszło to drugie. No to pierwsze też nie wyszło. Biję tych kolosów, biję w miarę możliwości oczywiście, jak, lub jak dostaję grupę, a tu bum. Ani lega mi nie spadnie, ani nic przydatnego mi nie spadnie. No biję to biję i nic z tego nie mam. Ale chociaż legendy na odcinek. <laughs> Dobra, e, do lista dodatków i K-Talk. Odpowiadałem na to już e, kilkanaście razy. Co do samego K-Talka nie będę tego używać, bo jest to dla mnie niewygodne i mogę się pomylić, a na myszce mam pewność, że się nie pomylę przy dialogach, dlatego u mnie myszka pozostaje. Nawet specjalnie kupiłem myszkę, żeby robić questy, bo wcześniej nie miałem myszki, przez wiele lat robiłem tylko na touchpadzie, ale jednak e, szybciej idzie z myszką. No i nie ma tego stukania w touchpada. A co się dzisiaj dzieje? Dzisiaj mamy piątek, trzydziestego sierpnia. Godzina dwudziesta pierwsza. Rybnik, Klub Imperium. Zaczynamy dogrywkę do D J Omen, Boss z Warsaw, z Warsaw Shore, D J Mario oraz dla artysty niespodzianki. E, dowiecie się, jak już będzie nagranie udostępnione. Na ten moment nie zdradzę wam dla kogo, ale będzie śmiesznie. <laughs> Będzie śmiesznie, będzie fajnie. Tyle wam mogę powiedzieć. No dzisiaj sobie ćwiczę tekst na spokojnie, żeby tam nic nie pomylić. Jest to pierwsza część dogrywek, druga jeszcze będzie na Rap Session w Rybniku organizowana. I to tyle. I będziemy działać. Na pewno filmiki będą fajne. No i te, te nagrania nie pojawią się u mnie na kanale. Oczywiście link wam dam, jak to już będzie skończone, ale będzie to na kanale jednego z pozostałych artystów. No i co? Lecimy, odbieramy questy, błogo założone. Błogo założone. Szybciutko już dwieście cztery M do levela. W tym miesiącu nie, ale już we wrześniu na pewno trzysta dziewięćdziesiąty piąty wpadnie. No w tym miesiącu nie ma szans, bo jest trzydziestego sierpnia, no to <laughs> za osiem, za osiem godzin kończy się, kończy się ten dzień, kończy się ten miesiąc, no i co jeszcze? Kończą się wakacje! Haha! No a dzisiaj zakończenie wakacji w klubie Imperium również. Jeżeli ktoś jest z Rybnika, ze Śląska, z okolic, to wpadajcie do nas, będzie fajna zabawa. O nie, nawróciłem wszystkich, ale lipa. Muszę jeszcze raz zawracać. Tak będzie szybciej. Ale maniana odwaliłem.
Nie nawróciłem wszystkich i poszedłem oddać questa. Na szczęście wyłączyli już to, że można go spalić, bo kiedyś tego questa można było spalić właśnie przez to, że szło się oddać, a nie miało się nawróconych wszystkich. No teraz jeszcze jest pokazane nawet, ile jest nawróconych w opisie questa. Ale serio, tyle razy co się tego questa popaliło, no pierwszy, szczególnie pierwszy raz jak go robiłem, to też go spaliłem, bo nie wiedziałem, o co w tym chodzi. Myślę, dobra, idź sobie nawrócić, no to poszedłem nawracać, myślałem, że pierwszy strzał, boom i nawróceni wszyscy, a tu lipa, nie? I trzeba było jeszcze raz się nauczyć, jak nawracać, znaleźć tych wszystkich. No już o tyle lat robię, że no to już się potem zakodowało. No a potem pozmieniali niektóre questy, jeżeli chodzi o właśnie odbieranie i niszczenie. I palenie, sorry. Henk i ostatni quest, który dzisiaj odbieram. Oczywiście nawracanie, czyli pomóż Aptlakę. Zaraz wam znajdę nazwę. Rozwiąż problem malejącej populacji machopteków. O, dokładnie. Dokładnie ten quest. Już generalnie mniej niż dwieście M, sto dziewięćdziesiąt siedem trzysta. Odbierzemy tego. Już jest ostatni do odebrania. sześć dwieście. Przypominam również o karcie społeczności na moim kanale YouTube, gdzie znajdziecie sporo ciekawych informacji. Między innymi o tym klipie na dwa ka subów. Dosyć dłuższy post tam napisałem odnośnie tego, ponieważ chcemy to zrobić lepiej niż się, niż takie po prostu typowe wygłupy. Wrzucę wam kawałek tego klipu, który tutaj, który już nagraliśmy do pierwszej piosenki, ale no jest, mój wokal jest okropny.
Piszesz na mnie diss, no to proszę disuj śmiało. Nie napiszę szesnastki, bo nie jestem muzykiem i nie gonię tak jak ty ciągle za tym kwit.
No czekam na beat ze studia, dostałem już z jednego. Czekam jeszcze na drugi podkład z innego studia nagrań i zobaczymy, jak nam to poleci. Wierzę, że będzie dobrze, że trafi to do was, że ta fala hejtu na, na moje nawijanie nie będzie aż tak duża, bo przypominam, nie jestem artystą, e, artystą muzykiem, sorry, e, bo nie zajmuję się muzyką na co dzień, tylko filmami i tym, żeby jak najlepsze klipy właśnie wykonywać dla was. E, klipy, czyli no teledyski. Naj, najwięcej naszych realizacji znaj-, znajdziecie oczywiście u Popka na kanale, gdyż dla niego obecnie najwięcej przygotowujemy materiałów. No i też między innymi rybnicki raper P K.
Podlinkuję go wam tutaj. O, padłem. O, i tyle. <laughs> Padłem dwadzieścia sześć procent, no ale nie ma co, za mała przewaga. Czasem ubijam, czasem nie. No i tyle. Także dzięki bardzo mordeczki, że byliście dzisiaj ze mną. Sami widzieliście, co się podziało na tych kolosach. Wiecie, co się będzie dziać. Także pozdrawiam was i do